Dzień dobry, witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj właśnie chciałbym porozmawiać na temat Jezusa Chrystusa. Witam w imieniu Jezusa Chrystusa i chciałbym, abyśmy zobaczyli, kim jest Jezus Chrystus, co Biblia na ten temat mówi. Niestety w rozmowach z wieloma osobami, które nazywają się chrześcijanami, tłumaczyli mi, kim jest Jezus Chrystus, jak oni pojmują Jezusa Chrystusa. I niestety ku mojemu zaskoczeniu bardzo wiele różnych wersji, różnych definicji Jezusa Chrystusa słyszałem. Są też różnego rodzaju kościoły, denominacje, które też definiują Jezusa Chrystusa i mówią, kim On dla nich jest. I możemy usłyszeć, że jest On synem Boga, ale nie jest Bogiem. Możemy też usłyszeć niejednokrotnie, że jest On największym z aniołów, przywódcą samych aniołów i na przykład jego imię na ziemi to było Jezus, a w niebie to jest Michał i jest utożsamiany z, arcy, z archaniołem Michałem. Niektórzy mówią, że to był człowiek, wspaniały człowiek, doskonały człowiek. Niektórzy mówią, że to był rzeczywiście Bóg, ale on nigdy nie był człowiekiem, nie stał się człowiekiem. Niektórzy mówią, że stał się Bogiem, urodził się człowiekiem, ale później stał się Bogiem, ponieważ wypełnił wolę Ojca i na tej podstawie stał się Bogiem. Co na ten temat mówi Biblia? Jest to ważne, aby poznać, kim jest Jezus Chrystus, ten prawdziwy Jezus Chrystus, ponieważ wiara w prawdziwego, konkretnego Jezusa Chrystusa może dać nam zbawienie, ponieważ Ewangelia właściwego Jezusa Chrystusa jest prawdziwa i ma moc nas zbawić. Jeżeli będziemy mówić Ewangelię o Jezusie, który na przykład stał się Bogiem i nigdy wcześniej nim nie był, a urodził się i był od początku tylko i wyłącznie człowiekiem, no wiara w takiego Jezusa nie daje nam zbawienia. Tylko ten, który jest opisany na kartach Pisma Świętego, jest prawdziwym Jezus, Jezusem. Oczywiście na potrzeby tego podcastu nie jest rzeczą możliwą, aby przedstawić wszystko o Jezusie Chrystusie, żeby się zmieścić powiedzmy w tych piętnastu minutach. Co mówi nam Słowo Boże? Jezus jest Bogiem. Jest, niektórzy mówią, drugą osobą Trójcy Świętej. Mamy jednego Boga. Boga Ojca, Boga Syna, Jezusa Chrystusa i Boga Ducha Świętego. Żeby może lepiej zobrazować i pokazać, że Jezus Chrystus jest Bogiem, a zarazem również w stu procentach człowiekiem. To jest taki jeden fenomen, który jest stuprocentowym Bogiem i stuprocentowym człowiekiem. W tym przypadku matematyka może nie mieć racji, bo, bo sto procent to jest całość, a tu mamy dwieście, dwieście procent. E, natomiast jakbyśmy sobie otworzyli list świętego Pawła do Filipian, drugi rozdział i od piątego do jedenastego wersetu przeczytali takie słowa. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu. Lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom. A okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wielce go wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zginało się wszelkie kolano na niebie i na ziemi i pod ziemią, i aby wszelki język wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Już w tym fragmencie możemy zobaczyć, że chociaż był w postaci Bożej, czyli był Bogiem, nie upierał się zachłannie, aby być równym Ojcu. On wyparł się swojej boskości. Przychodząc tutaj na świat, wyparł się swojej boskości. To wcale nie oznacza, że przestał być Bogiem. Wciąż był Bogiem, ale tak mówiąc kolokwialnie, tak właśnie łopatologicznie, odrzucił wszelkie swoje boskie moce i stał się tak jak my człowiek, człowiekiem. Narodził się dokładnie tak jak każdy z nas, e, z Marii, z człowieka, z kobiety. I stał się, stał się e, człowiekiem. O tym możemy tutaj przeczytać, że okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie. Tak uniżył, no bo ponieważ jeżeli Bóg przyjmuje postać człowieka, to musi się uniżyć. Jeżeli wyzbył się wszelkiej boskości, no to jest uniżony i staje się dokładnie tak jak człowiek. I jeżeli czytamy Ewangelię, to możemy widzieć, że Jezus był dokładnie tak jak człowiek, który płakał, który był głodny, który był zmęczony, który też cieszył się, który spał i również po tym, jak już zmartwychwstał, kiedy dostał to uwielbione ciało, również przychodzi do uczniów i pyta się, czy mają coś do jedzenia, bo był po prostu głodny. W liście świętego Pawła do Kolosan w pierwszym rozdziale od piętnastego do dwudziestego wersetu również możemy znaleźć informacje na temat Jezusa Chrystusa, które przybliżają nam, kim jest prawdziwy Jezus Chrystus. I tutaj czytamy, On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest, On też jest przed wszystkimi rzeczami i wszystko na Nim jest ugruntowane. On także jest głową ciała, Kościoła. On jest początkiem pierworodnym z umarłych, aby we wszystkim był pierwszy. Ponieważ upodobał sobie Bóg, żeby w Nim zamieszkała cała pełnia boskości i żeby przez Niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, pojednało się z Nim dzięki przywróceniu pokoju przez krew krzyża Jego. I tutaj znowu możemy zobaczyć, że On jest obrazem Boga niewidzialnego. I powiedział, a to tylko obrazem. Ale dalej czytamy, upodobało się Bogu, żeby w Nim zamieszkała cała pełnia boskości. To pokazuje, że jest Bogiem. Też czytamy, że przez Niego wszystko się stało, czyli kto stworzył świat? Mówimy obrazowo, no Bóg stworzył świat, ale Bóg wypowiedział słowo, a tym słowem był Jezus Chrystus, który stworzył nasz świat. To tylko Bóg mógł coś takiego stworzyć. Dlatego widzimy, że Jezus Chrystus jest w pełni Bogiem, pierworodnym wszelkiego stworzenia. Wcześniej czytaliśmy, że wyzbył się same, całej boskości. Zaparł się właściwie, można powiedzieć, samego siebie i stał się człowiekiem. I w takiego Jezusa Chrystusa ja wierzę i takiego Chrystusa znajduję też w Piśmie Świętym, który jest stuprocentowym człowiekiem i stuprocentowym Bogiem. W innych fragmentach możemy znaleźć, że ci, którzy nie uznają Jezusa, który przyszedł w ciele, że był człowiekiem, Biblia o nich mówi, że to są antychryści. Także patrzmy dokładnie, o jakim Jezusie Chrystusie mówimy, ponieważ niejednokrotnie znajdziemy ludzie, którzy mówią, że wierzą w Jezusa Chrystusa, ale bardzo ważne jest, aby zapytać, w jakiego Jezusa Chrystusa, jaką Ewangelię oni głoszą. Bo jeżeli to będzie inny Jezus niż opisany ten na kartach Pisma Świętego, ta Ewangelia nie będzie miała mocy, nie będzie dawała nam zbawienia, ratunku przed wieczną śmiercią, a właściwie poprowadzi nas do tej wiecznej śmierci. Amen.